Wiara w swoje umiejętności, bo nie ukrywam, że mecz we Wrocławiu gdzieś tam totalnie zawaliłem, spaliłem się, byłem trochę nieobecny. I też dużo na pewno mi dał tutaj sparring w czwartek. Jeździliśmy sparring na dosyć podobnym torze, może trochę bardziej przyczepnym. I gdzieś się udało pościgać, to zawsze później pomaga nam.
Byłem w szoku, jak moje motory się zachowywały i nie mogliśmy dojść do ładu, więc przyjechałem do warsztatu, spędziłem wiele czasu, poprosiłem trenera o trening, żeby jechać ze szkółką. I znalazłem wadliwe części u siebie w sprzęcie, po prostu byłem w szoku, że to aż tak miało wpływ, że to aż tak rozstrajało mój motor.
To chyba tak zawsze jest, że szuka się tych rezerw, a tej pracy nie brakuje nigdy. To tak jest, już było i będzie. Nie można stać w miejscu tak naprawdę, nie robiąc <laughs> kompletów. Zawsze się szuka większej prędkości, lepszego startu, czy lepszego pomysłu na jazdę. Więc to jest taka nieustanna praca i myślenie nad tym, co zrobić, żeby było jeszcze lepiej.
Skupiałem się dzisiaj bardzo na sobie, żeby właśnie wrócić do jak najlepszej dyspozycji na torze i starałem się, pytałem go, jak mogę ci pomóc. On był bardzo zajęty swoimi motorami i jakoś nie udało się, mimo tego, że staliśmy obok siebie, to nie udało się nam jakby pogadać. Pytał mnie, jakie mam ustawienie, to mu wszystko powiedziałem, bo ustaliliśmy w zespole, że <laughs> nie ma żadnych tajemnic i wszystko mu powiedziałem.